O, złoty talerz. Ciekawe, ile za niego dostanę.
Wreszcie jestem wolny! Tkwiłem tu od lat! Nic mnie nie powstrzyma! I wreszcie zniszczę świat! <laughs> Fuck, to ten talerz! Wciąż jestem uwięziony! Ej ty, śmiertelniku, jako aktualny posiadacz talerza masz prawo do jednego życzenia. Zażycz sobie, żebym był wolny! Wtedy wreszcie zniszczę świat! <laughs>
Mam jedno życzenie?
Dokładnie. Pospiesz się, szkoda czasu.
W takim razie życzę sobie, żebyś spełniał wszystkie wypowiedziane przeze mnie życzenia.
Co? Ty nędzny śmiertelniku, zginiesz za to!
Aha, czekaj, nie gniewaj się, e, to znaczy się, masz słuchać swojego pana.
Ech, ty nędzny robaku. Hmm. Hmm. Okej, zgadzam się. Rozkazuj, panie.
Dobra, na początek przenieś nas do Khorinis. Zaraz, a gdzie moje ubranie?
Miałem nas przenieść do Khorinis. O ubraniu nic nie mówiłeś.
W takim razie wyczaruj moje ubranie.
No dobra, co by tu sobie na początku zażyczyć? Może mianuję się burmistrzem, albo nie, lepiej generałem, albo nie, jeszcze lepiej królem, albo bogiem!
Ty, dlaczego ten koleś gada sam do siebie?
Może potrzebny mu egzorcysta?
O, już wiem! Chcę, żeby wszystkie laski w mieście na mnie leciały!
Jak sobie życzysz.
Eee, gdzie one lecą?
Jak to gdzie? Na ciebie!
Co?
Ała. Wiesz, nie do końca o to mi chodziło.
Chcesz zobaczyć powtórkę?
Chcę, żeby wszystkie laski w mieście na mnie leciały!
Zrobiłem, o co prosiłeś. Czekam na następne życzenie.
No ale przecież...
Morderca!
Morderca? Gdzie?
Morderca!
Ja? Morderca? Nie, to nie tak.
Giń, morderco!
Co tu się dzieje?
Kapitanie, jak dobrze, że jesteś! Ten człowiek zaatakował te obywatelki!
Pytał cię ktoś o zdanie? Wracaj bramy pilnować!
Tak jest, kapitanie!
Dobra. Dla mnie sprawa jest jasna. Ten człowiek zaatakował te obywatelki. Aresztuję cię, zbrodniarzu.
Ale ja...
Nie pyskuj. Nie masz prawa do adwokata. Wszystko, co powiesz, mam w dupie.
Dżinie, zróbże coś.
Okej.
Cholera, wracaj tu!
Miał przy sobie coś wartościowego?
Trochę złota i jakiś talerz.
W porządku. Wracaj na patrol.
Tak jest, kapitanie!
No, patrzcie, jaki ładny talerz. Burmistrz będzie zadowolony.
Wreszcie jestem wolny! Tkwiłem tu od lat! Nic mnie nie powstrzyma! I wreszcie zniszczę świat! <laughs> Fuck, ciągle o tym zapominam! Ej ty, śmiertelniku. Jako aktualny posiadacz talerza masz prawo do jednego życzenia. Zażycz sobie, żebym był wolny. Wtedy wreszcie zniszczę... To znaczy się, wtedy hojnie ci wynagrodzę.
Naprawdę?
Tak, dam ci co tylko zechcesz. Tylko powiedz to jedno życzenie.
Próba przekupienia kapitana straży to ciężkie przestępstwo. Wyruszysz następnym transportem do kolonii karnej.
Witam w klubie.
No dobra. Miłej nocy życzę.
Bardzo śmieszne.
O, kapitan przyniósł mi nocnik. Jak miło.
Ty nędzny śmiertelniku, jak śmiałeś mi to zrobić?
Chyba wciąż jestem na haju.
Na czym?
No wiesz, że wciąż e, jestem e, pod wpływem trawki.
Aha, pięknie, zamknęli mnie z jakimś ćpunem. No dobra, nieważne. Jestem dżinem i mogę spełnić jedno twoje życzenie.
Serio?
Tak, najlepiej zażycz sobie, żebym był wolny od talerza. Wtedy będę mógł spełnić więcej twoich życzeń.
<clears throat> W takim razie e, wyczaruj mi parę skrętów.
Co kurwa?
E, no wiesz, bagienne ziele. To coś, co się pali. Niczego więcej mi do szczęścia nie potrzeba.
Eee, no dobra.
Hej, dzięki, stary.
Witaj, magu.
Witaj, kapitanie! Masz dla nas jakiś towar?
Tak, trzech więźniów. Jeden rozprowadzał bagienne ziele, drugi zaatakował wszystkie obywatelki w mieście, a trzeci próbował mnie przekupić.
Ten trzeci to naprawdę jakiś skończony idiota musi być.
I do tego strasznie fałszuje. Zaraz ci ich przyprowadzę.
Ym, miało być ich trzech.
Ten trzeci schował się w tym talerzu.
Aha, no dobra, zabiorę ich.
Tylko uważaj, bo ten talerz coś śmierdzi.
The birds and the bees are flying in the trees. The sun's in the sky, just for you and I. The sky's perfect blue, no cloud could spoil the view. It's a sign from above that shows that we're in love.
Panie magu?
Czego?
Czy jako skazańcy nie mamy przypadkiem jakiegoś prawa do ostatniego życzenia, czy, czy czegoś tam?
Skazańcy nie mają żadnych praw.
Chciałem tylko przez chwilę podtrzymać ten talerz.
Po co?
Bo e, ten... Chciałem zobaczyć, czy mam siwe włosy.
Prędzej mi kaktus na dłoni wyrośnie, niż ci coś dam.
A, w sumie to chyba coś ci właśnie wyrosło. <laughs>
Cholerny ćpun! Eee, zara, gdzie ten talerz?
Dżinie, zabierz nas stąd!
Eee, gdzie on zniknął?
Choć raz zrobiłeś coś jak należy.
To może zrobimy tak. Zażycz sobie, żebym ja był wolny, a ja ci to hojnie wynagrodzę.
W porządku. Mam dosyć tego cyrku. Życzę sobie, żebyś był wolny.
To jest, kurwa!
Ale na księżycu, ty przerośnięty smerfie!
Co?
No i problem z głowy. A tak właściwie to gdzie ja jestem?
Eee, co to za miejsce?
Ej ty, kupaczu, co ty tu robisz? Wracaj na wykopaliska.
Kopaczu? Zaraz. Chyba nie jesteśmy w kolonii karnej.
Nie, w Nowym Jorku. Oczywiście, że jesteśmy w kolonii karnej. Wracaj na wykopaliska, bo ci jaja urwę i powieszę na choince.
Czekaj, to pomyłka.
Pomyłka. Moja żona miała na drugie pomyłka.